Każdy z nas kiedyś był początkującym, nieważne czy rowerzystą, czy biegaczem, czy psa wyprowadzaczem. Ale to było suche. Ostatnio robiliśmy sobie pitu-pitu o gravelach, a dziś krótka opowieść o tym, czego się wstydzę w swojej karierze rowerowej. Ale jak to tak, bez kasku i na piechotę i nie na rowerze? Czasem też warto zejść z roweru i porobić trochę coś innego. Mówię wam. Ale do rzeczy. Kiedy wkręciłem się trochę w rower, zacząłem się wstydzić siebie ogólnie w porównaniu do innych rowerzystów. Że mam za słaby rower, że nie mam prawdziwego stroju, że jeżdżę na platformach, że mam za małą wiedzę, że mam kask z Decathlona. Na początku to nawet jeździłem bez kasku. A człowiek jak zaczyna się w coś wkręcać, to tu czyta jakieś artykuły, to ogląda filmy na YouTubie, jak przegląda Instagrama, to sam content rowerowy. I wiecie, wszyscy tam full profeska. Jakieś asosy, rafy, treki, specializedy. A ja tu taki wsiok w zwykłych spodenkach, polarku i butach do biegania. No i człowiek tak zaczyna się po prostu trochę wstydzić i podświadomie ulegać temu wszystkiemu. I to jest ogólnie chore. Jak dziwnie to nie zabrzmi, patrząc na to z perspektywy czasu, to zaczynam się wstydzić, że się wstydziłem. Ej, no co ty robisz? Ej, no oszalałeś. Zaczynam mieć wrażenie, że po prostu za szybko chciałem się sprofesjonalizować. Wiadomo, że fajnie jest mieć wiedzę, jeździć w odpowiednich ciuchach, mieć spoko rower, ale jak tak zaczynasz się skupiać na tych wszystkich detalach, to może ci umknąć to, co w tym wszystkim jest najważniejsze, czyli sama pasja. Nie ma nic złego w byciu początkującym. To odkrywanie jest w sumie nawet mega fajne. Uczenie się na własnych błędach, pokonywanie pierwszych słabości, robienie pewnych rzeczy nawet sprzętem, który jest do tego po prostu nieodpowiedni. I tutaj mam wrażenie, że z pasjami jest trochę jak w szkole. Jesteśmy wiecznie oceniani, ale nie przez nauczycieli, ale przez naszych rówieśników. Jeżeli jest aktualnie moda na jakąś zabawkę, a jakieś dziecko nie ma tej zabawki, to jest wyśmiewane przez innych rówieśników. I mam wrażenie, że wiele hobbystycznych środowisk postępuje podobnie. Trochę się podśmiechują z ludzi, którym czegoś brakuje. Wiadomo, to nie jest tak brutalne jak w środowisku dziecięcym. Czasami rzeczywiście to też idzie w drugą stronę, że niektórzy nie będą pewnych rzeczy kupować, choć jest im to potrzebne, ale jest to modne, więc nie. Będą się upierać, że im to nie jest potrzebne, że tak jak jest teraz, jest im wygodnie. I będą stawać okoniem dla zasady. Warto w tym wszystkim chyba znaleźć taki balans. I choć jak tak sobie myślę, to u mnie chyba ten upgrade sprzętu występował nawet naturalnie, według aktualnych potrzeb, czyli lepsze spodenki, bo szukałem więcej komfortu na dłuższych trasach, odpowiednia koszulka, żeby lepiej odprowadzać wilgoć, S P D-ki, bo jak miałem problemy z kolanami, to polecił mi je lekarz. To i tak jak kupiłem gravela, to na początku czułem się dziwnie, że nie wyglądam jak inni. Bo obraz w internecie jest taki, że wszyscy wyglądają jak profesjonalni kolarze. A jak się czyta jakieś fora i ktoś czegoś nie wie, to często jest po prostu ciśnięty. Wiadomo, pytania są czasem dziwne i trywialne, ale kurczę, każdy z nas kiedyś zaczynał. Nie bójmy się zatem być początkującymi i cieszmy się tym, że udało nam się znaleźć nową zajawkę i jest jeszcze tyle do odkrycia.